Cześć kochane dzieci, z tej strony Miś Meloman. Dziś wyruszymy w podróż w przeszłość, by poznać wielkie i małe dinozaury. Jesteście gotowi na przygodę? Zaczynamy!
Tyranozaur Rex to zuch, ma ogromny, straszny brzuch. Ostre ząbki rząd za rzędem, każdy boi się go z lękiem. Dinozaury idą w przód, wiele ich jest, to jest cud. Tupnij, klaśnij mocno tak, bo to dino super świat. Brontozaur jest wysoki, z długą szyją, patrzy w obłoki. Liście z drzew on zjada chętnie, chociaż wielki to przyjemnie. Dinozaury idą w przód, wiele ich jest, to jest cud. Tupnij, klaśnij mocno tak, bo to dino super świat. Pterodaktyl skrzydła ma, wielki lata w niebie gra. Machnie skrzydłem, wiatr porywa, słońce szybko go odkrywa. Dinozaury idą w przód, wiele ich jest, to jest cud. Tupnij, klaśnij mocno tak, bo to dino super świat. Triceratops rogi ma aż trzy, zobacz, super gra. Wielki kołnierz wokół głowy, do zabawy wciąż gotowy. Dinozaury idą w przód, wiele ich jest, to jest cud. Tupnij, klaśnij mocno tak, bo to dino super świat. Pa, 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 ra, pa, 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 ra, ra, pa, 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 pa. Pa, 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 ra, ra, pa, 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 ra, ra, pa, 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 ra, ra, pa, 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 pa. Brawo, dzieci! Świetnie się bawiliśmy z dinozaurami. Mam nadzieję, że dużo się dowiedzieliście. Pamiętajcie, Miś Meloman zawsze czeka na was z nowymi przygodami. Do zobaczenia następnym razem! Pa, pa!